Takich miejscowości jak Józefów, Otwock, Michalin, Falenica wokół Warszawy było mnóstwo. Tam właściwie każda miejscowość była takim Otwockiem, powiedzmy sobie. Był Grodzisk Mazowiecki, Marki, nawet dalej jeszcze tam Urle. To wszystko były takie letniska, gdzie ci ludzie z Warszawy przyjeżdżali, no i spędzali czas. Jak to wyglądało mniej więcej? Takie wakacje trwały około 2-3 miesięcy w okresie letnim. Wynajmowano wille, chociażby pokoje w takiej willi jak tutaj za nami. Mieszkała tutaj głównie pani domu z dziećmi, natomiast pan utrzymywał rodzinę, pracował w Warszawie, przyjeżdżał tutaj na letnisko zazwyczaj w sobotę po południu, w poniedziałek rano wyjeżdżał do pracy. I to byli ludzie, którzy, można powiedzieć sobie, no byli tą klasą średnią, byli prawnikami, byli lekarzami, byli urzędnikami państwowymi, czasami wojskowymi. Tworzyli tą taką silną tkankę klasy średniej. Ja bym widział takie dwa okresy, jeżeli chodzi o letniska. Okres do I wojny światowej i okres dwudziestolecia międzywojennego. Do okresu I wojny światowej faktycznie czas spędzano, wolny czas spędzano na kontaktach towarzyskich, na spotkaniach towarzyskich, między innymi na podwieczorkach organizowanych właśnie w ogrodach, dokładnie tak jak tutaj. Jeżeli ja dziękuję wszystkim z Państwa, którzy postarali się wejść w rolę i chociaż troszeczkę się wystylizować. No, powiedzmy sobie, tak jak my tutaj jesteśmy, tak mogło to wyglądać. Podwieczorek przy takiej willi, podwieczorek letniskowy, wyglądał w ten sposób, że właśnie przychodzili ludzie, ale na zaproszenie, nikt nie mógł tak sobie z marszu na takie przyjęcie, powiedzmy sobie, przyjść. No i oczywiście spotykano się, rozmawiano, bawiono. Tak jak pani Małgosia wspomniała, czasami były organizowane pokazy teatralne, występy, czasami bawiono się, tańczono, grano w jakieś gry zespołowe. Jednym słowem było miło i przyjemnie.